Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, ja jestem Gomezos, a to jest kolejny odcinek z gry Hogwarts Legacy Dziedzictwo Hogwartu. Moi drodzy, kontynuujemy sobie eksplorację świata Hogwarts Legacy, ale myślę, że sobie teraz pójdziemy tutaj do Irondale, weźmiemy sobie to zadanko poboczne, no i od razu wyczyścimy wszystko, co jest w tej wiosce do zebrania. No i jesteśmy, moi drodzy, w Irondale. Tutaj mamy jakąś misję poboczną. Sobie ją weźmiemy.
It must lead to something grand.
Excuse me, madam. I thought I heard you say something.
Oh, yes, indeed. Talking to myself again, I find myself to be quite the engaging conversationalist since my husband passed. Madam Althea Twiddle, pleased to meet you.
Nice to meet you too, Madam Twiddle.
You know, you might be interested in this. You young people love this sort of thing. My husband often ruminated on the mysterious statue just outside our hamlet. Some sort of archaic puzzle involving vases, he would insist. I stumbled upon it today when I had a burst of energy and extended my morning constitutional a bit longer than usual.
A, lubię łamigłówki, oczywiście.
An archaic puzzle. Sounds fascinating.
You see, I suspected you'd be interested, and wait till I tell you about the rumours surrounding this particular puzzle. My husband Greville insisted that solving the puzzle would reveal a magical challenge of sorts. The man was intrigued by everything. He was about to try and solve it himself when... <sighs> Perhaps you could take a look. I'd be rather interested to hear what, if anything, you find.
No oczywiście. Gdzie jest posąg?
Where can I find this statue?
It's not far from Irondale. It's down by the shore, near those old ruins. You can't miss it.
Dobra, zobaczę, co da się zrobić.
If I happen to see it, I'll have a look.
Ah, the spirit of youth. I do hope you'll be able to solve the puzzle. If not for me, then in Greville's memory.
Postaramy się, droga pani,
Revelio.
rozwiązać tę łamigłówkę. Ale tutaj jeszcze chciałbym...
I should look into the statue Madam Twiddle mentioned.
Właśnie chciałbym się tu jeszcze chwilę rozejrzeć. Tu mamy zagadkę Merlina. Już nawet widzimy jaką. Czyli z tymi kulami. Tu mamy skrzyneczkę. A tutaj mamy stronę przewodnika. Bardzo.
Brosza z klejnotami. Ta przepiękna brosza przedstawia jakiegoś magicznego ptaka. Trudno powiedzieć, co to dokładnie jest, ale niektórzy wierzą, że ma to być jeden z ptaków średniowiecznej irlandzkiej druidki Kliodyny, które śpiewem usypiały chorych.
Revelio.
No spoko, rozumiemy. Tutaj mamy torbę, sobie weźmiemy. Eliksir wigenowy zawsze się przyda. To jest skarbiec? Ale nie widzę. Dobra, ale weźmy tą zagadkę Merlina.
Aha! Here's a pleasant surprise.
Proszę bardzo, weźmy to. No i trzeba będzie pewnie kulę zniszczyć.
Levioso!
Oj, nie to.
Depulso!
Raz. Trzy.
Revelio!
Teraz gdzie są kolejne? Tu są kolejne.
Depulso!
4. 5. 6, ale to jeszcze nie koniec.
Revelio!
Dobrze. Czyli jeszcze gdzieś muszą być. Tylko gdzie?
Depulso!
Nie.
Revelio!
Revelio miało być. Tu są balony. No. Nie widzę. Nie wiem, może wzbije się na miotłę.
Revelio!
Tu zniszczyliśmy. Tu były 3. Mamy 6. Powinny być jeszcze 2. Może gdzieś z tamtej strony. Kurczę. Tak to nie widzę tego. A tu coś jest. Są. Dobra. Mamy je. Proszę bardzo. Jeszcze jajo popiołka.
Depulso!
Raz, dwa.
That's that.
No i mamy to.
Settled.
Fantastycznie.
Udało się. Dobrze. I teraz, moi drodzy, już
Revelio.
skoro już tu wszystko mamy, to teraz już, moi drodzy, możemy sobie tutaj pozabierać skrzyneczki, pootwierać zameczki.
Alohomora.
I sobie możemy troszeczkę właśnie już tutaj poeksplorować. Wyczyścić wszystko, co ta osada ma do zaoferowania dla nas.
Revelio.
Proszę bardzo, kolejna fajna skrzynka. Super. To już zdaje się, że wszystko z tego domku. Ale tutaj jest jeszcze jeden. Sobie tutaj wejdziemy. Zabierzemy itemek. I tutaj jest jeszcze jeden, a tu jest zameczek. Proszę bardzo.
Alohomora.
Mamy. O! Jest. O, co jest? Czemu to nie zaskoczyło? Proszę bardzo.
Revelio.
A, jakiś szal. Obraz w małych oprawach. Dobra. Czy coś tu jeszcze będzie? Zdaje się, że za bardzo nic tam, coś ewentualnie jakaś skrzynka. To już weźmiemy. No proszę bardzo, nawet fioletowy item, Boże, złoty item się opłacało.
Revelio.
No i tutaj mamy jeszcze jedną zagadkę Merlina.
Merlin trial when I see one.
A gdzie jest ten posąg? On jest tam niżej, tak? No dobra. Sobie jeszcze rozwiążemy tą zagadkę, mam nadzieję. Aha, to są z tymi czarami. No dobra. Tu jest jedna, tam jest druga. A gdzie jest trzecia? Tam jest. Dobra. A jak ja mam zrobić trzy na raz?
Confringo!
To będzie ciężko.
Merlin himself would be proud.
A, udało się. Dobrze.
Myślałem, że wiecie, że będzie trzeba zrobić na czas. Troszeczkę się obawiałem, czy się uda to wtedy wykonać. Ale na szczęście się udało. No i kolejna łamigłówka Merlina z głowy.
Looks rather dark in there.
Ja już, moi drodzy, mam mało malwy. A ja nie wiem, co to będzie. To jest arena walk.
Never stop.
Ciekawe. No dobra, pójdźmy sobie na tą arenę walk. Nie wiem, czy tam będzie też malwa potrzebna, czy nie. Ale na wszelki wypadek wolę tą jedną sztukę zachować, żebyśmy już sobie mogli to zadanko wykonać. Żeby nie było takie...
This looks like the statue Madame Twiddle mentioned.
Nie, tu mamy 0 na 20.
Revelio.
Aha, ja mam niszczyć to, tak? Dokładnie, dobra.
Why are there so many vases around here? I suppose I should try to find all the vases.
Dobra.
Revelio.
To jest za ścianą. To też.
Revelio.
W sumie nie jest to jakieś skomplikowane zadanie.
I think there should only be a few more vases.
No jest jeszcze tutaj kilka, kolego, spokojnie. Jeszcze kilka znajdziemy. Dobra, 18, jeszcze dwie. Gdzieś tutaj były, nie?
Revelio.
Tutaj jest, dobra. No to mamy je.
Nearly finished.
19 i 20.
One more vase.
I co się teraz stanie? Oho.
That's it. I should tell Madame Twiddle about what happened.
Ale czekaj, kolego, bo tu coś jeszcze było. Mnie to trochę intryguje. Co to tu było? Skrzynka, dobra. Ale my możemy tak zrobić. No dobra. Mam wrócić do niej, tak? A, czyli tu już mam nic nie robić. No dobra. Myślałem, że mam tu jeszcze jakby, nie wiem, coś na tej arenie zrobić, ale jak nie, no to nie. To wracamy sobie do pani Altei.
There's no telling what lies in wait for me in there.
No, już jesteśmy na miejscu. Proszę bardzo.
Revelio.
Jeszcze sprawdzę, ale wszystko wzięte.
Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle.
Oh, really? How exciting!
Yes, I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue.
Well done! Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional?
<laughs> No, tego nikt nie wie.
Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue.
<laughs> Z pewnością. Dobrze, no to misję mamy kolejną zrobioną, moi drodzy. Teraz tak, momencik. Mamy to zadanie od Madame Kogawy i teraz myślę, żebyśmy je sobie zrobili. Później byśmy już wrócili do jak zrobimy to zadanie od Madame Kogawy, wrócimy sobie do Hogwartu. Dobrze. Jak wykonamy sobie, moi drodzy, zadanie od Madame Kogawy, to sobie wrócimy do Hogwartu. Nauczymy się tych nowych zaklęć, bo będziemy mogli aż dwóch. A myślę, że mogą nam się przydać w naszych dalszych eskapadach.
Revelio.
Dobra, teraz tylko tak moment, jak my tu mamy lecieć. To jest w ogóle jakieś lądowisko. Sobie zobaczmy. Wylądujmy sobie, czemu nie? Od razu to kolejne wyzwanie zrobione. I tu jest jeszcze jakaś skrzynka, widzę. To sobie też weźmiemy.
Depulso.
Skoro już jesteśmy. No dobrze.
Revelio.
Oj, nie w tę stronę. Zdaje się, że to od tej strony trzeba lecieć, a może od tej w sumie. No dobra, polecimy sobie od tej, bo tu widzę, tu się kończy. Czyli zakładam, że jak polecimy od tej strony, będzie w porządku. Polecimy. Mamy. No i udało się, moi drodzy.
There we go. Revelio.
I zdaje się, że dobrą trasę wybrałem. Coś tutaj jeszcze jest. Jest tu coś. Możemy zobaczyć.
Depulso. Revelio.
Nie wiem, co to jest, szczerze. Ale jest jeszcze jedna łamigłówka Merlina. Z kulą.
Could it be a Merlin trial?
Możemy... W sumie mamy jeszcze jedną malwę, to możemy spróbować zrobić od razu. Tu coś się pokazało.
Aha, to są na te kule. O kurcze.
Revelio.
Ciekawe. A gdzie są te kule? <laughs> Są te małe kule. Troszkę komplikuje sprawę. Coś jest, widzę, schowane, ale nic nie widać. Dobra. Momencik, momencik. Musimy się dobrze rozejrzeć. Tu coś jest. Tu są jedne. Tu chyba są te kule pierwsze, tak? Zdaje się. Dokładnie.
Accio.
Sobie je sprowadzimy. Pierwsze są. Dobrze.
Revelio.
Tu są jeszcze jedne.
Accio.
No, dobrze. Są i drugie.
Revelio.
No i zostały nam te trzecie. A te trzecie. Gdzież one mogą być? U góry tutaj? Chyba nie. Nie no. Trochę by to dziwne było. Dobrze, dobrze, ja wiem, że tu lądowanie jest niemożliwe.
Revelio.
A tu są, patrzcie. Ależ się schowały, skubane. Mamy jedne. 4 czerwca. Objawy występujące u pacjenta to m.in. skóra pokryta plamami o zielonkawym odcieniu iskry wydobywające się z nozdrzy oraz zielono-fioletowa sypka między palcami stóp. Podręcznikowy przypadek smoczej ospy, prawdopodobnie śmiertelny. Pacjent otrzyma drugą dawkę lekarstwa Gorsemur, ale być może i to nie wystarczy. Dodatkowo otrzymał też eliksir euforii. Ulżą pacjentowi podczas prawdopodobnego odejścia. Muszę zdezynfekować instrumenty medyczne. Choroba jest wysoce zakaźna. Ojoj.
Revelio.
To kiepsko.
Accio.
Dobra, chodźcie.
To jak my się teraz z tym dostaniemy do góry? Dacie radę? Dacie radę. No i mamy to.
Not so tricky after all.
Dokładnie. Kolejna zagadka Merlina rozwiązana. Teraz tak, gdzie my mamy jeszcze przelecieć? Kingsbridge, tak? Kingsbridge, no dobra, to sobie przeteleportujemy się. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w Kingsbridge. Sobie od razu lecimy do tego punktu. Ja już nawet widzę.
Revelio.
Myślę, że sobie stąd zaczniemy. Proszę bardzo, tu nawet jest ten. Coś schowane na tym zameczku. Ale my na razie się skupmy też na zadaniach. Jeszcze trochę. Oj. I udało się.
That's it. Revelio.
Dobrze, udało się. W takim razie, moi drodzy, już nie przedłużamy. Wracamy sobie, myślę, do Madame Kogawy. Mapa Hogwartu. Nie, nie, my byśmy chcieli tutaj. Trawnik zajęć latania. Dobrze, jesteśmy.
Revelio.
Myślę, że sobie jeszcze tutaj w tym odcineczku porozmawiamy już z Madame Kogawą.
Welcome back. Have you finished your assignment?
A, mamy tutaj teraz tą skrzynkę.
Alohomora.
Możemy ją sobie spokojnie teraz otworzyć. Już potrafimy otwierać zamki. Mamy to.
Revelio.
Coś tu jest? To jest gdzieś... Aha, to jest gdzieś w środku. No dobra. Myślałem, że gdzieś tutaj. Nie. No dobrze, rozmawiamy sobie.
Reporting back, Professor. Assignment's all finished.
Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice Arresto Momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match.
Mhm.
Precise, deliberate movements.
Spróbujmy.
Mamy to. A i teraz mam użyć na tym. Arresto Momentum spowalnia ruch przeciwników i przedmiotów. Im większy jest cel, tym mniejszy efekt wywrze na nim zaklęcie. No, ma to sens.
Very good. I recommend practicing your new...
Arresto Momentum.
That's it. Keep it up.
No i dobrze, mamy to, moi drodzy. Także nam się to udało. I teraz jeszcze musimy wziąć udział w zajęciach z wróżbiarstwa, żeby się nauczyć Descendo. W takim razie myślę, że sobie to jeszcze się nauczymy w tym odcineczku. Tutaj jest pracownia wróżbiarstwa, proszę bardzo. Dobrze, jesteśmy. Musimy sobie iść do góry. Są tak fajna drabina.
Ironically, I didn't see ahead of time how bored I'd be in divination class.
No widzisz, kolego, zdarza się. Dziewczyny zafascynowane widać wróżbiarstwem. Ciekawe, kto ma ponuraka. <laughs> O! Pamiętamy, była taka scena w Harrym Potterze, gdzie właśnie z fusów w filiżance Harry'mu wyszedł ponurak, czyli ten najgorszy omen.
Knowledgeable. I hope those assignments were challenging enough for you.
Zamieniam profesora Blacka, mam zaszczyt jako widzę. A, dobra. Porozmawiam sobie.
I've completed all of my tasks, Professor Onai.
Very well done. Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through. Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious, based upon the knowledge that one's present and even one's past may reveal traces of what is to come, what do you see in your own future?
O, widzę triumf. Wyczułem zagrożenie, widzę potęgę, <laughs> bo ja wiem. <laughs> Najłatwiej byłoby powiedzieć, bo ja wiem. Ale moim zdaniem wyczuwam zagrożenie.
I can't get rid of this feeling of a coming danger.
I see. Know that such omens are not damning if they can at least prepare us. And you are preparing yourself, even now. But this talk of tomorrow should not divert us from your present success. I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future may hold, then I, for one, see great things.
Miło z pani strony.
Channel your magic towards your targets.
No to jedziemy. Descendo.
You have it.
Wypróbujmy.
Now, why not practice the new spell on the training dummy?
Revelio.
Ale na czym mam to wypróbować? Na manekinie.
Descendo.
Excellent.
Dobra.
Think you have it. <laughs>
Revelio.
Mamy tu stronę przewodnika, proszę bardzo. Model do wróżenia z ręki. Ten stojący model wielkiej dłoni stanowi pomoc naukową na zajęciach wróżenia z ręki. Zależnie od kątu, pod jakim będzie się z niego wróżyć, będzie mieć albo wyjątkowo długie życie, albo najpewniej czeka go śmierć w przeciągu 2 tygodni. Okej. No dobrze, moi drodzy, ja myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie odcineczka. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, a ja wam życzę miłego wieczoru, czy tam dnia. Trzymajcie się, hej!